Cześć! Dzisiaj przedstawię Wam unboxing jednej z najbardziej pożądanych kart nowej generacji, a więc takiego ekstremalnego Aorusa Extreme w wersji RTX 3090. Jest to jedna z najbardziej rozchwytywanych kart graficznych i najwydajniejsza. Dzięki niej możecie grać w gry w rozdzielczości 8K na odpowiednim oczywiście monitorze bądź TV, jeśli taki posiadacie. Wyposażona w najnowsze standardy jak HDMI 2.1 oraz obsługę DisplayPortu w wersji 1.4a. Karta ta daje niesamowitego kopa w grafice, więc jeżeli już ustawicie sobie wszystko na maksa i żądacie jakości obrazu bez żadnych kompromisów, jest to idealny wybór. Teraz dobierzemy się do tego wielkiego pudła i już tniemy te plastiki, które nas zabezpieczają. W tym wielkim pudle znajdujemy oczywiście Aorusa, instrukcję szybkiego uruchomienia, informacje o zasadach gwarancji, co jest charakterystyczne Aorus, czyli Gigabyte, stricte produkt Gigabyte'a, udziela 4-letniej gwarancji po rejestracji produktu oraz oczywiście skrócony manual. W pudełku znajdziemy oczywiście samą kartę graficzną, która wygląda przepotężnie, jest wielka, ciężka, masywna i widać tu moc. Znakiem rozpoznawczym sprzętu marki Aorus jest logotyp z sokołem, a więc tu mamy taką fajną figurkę, która jest tego ucieleśnieniem. Do działania Aorus wymaga potężnego zasilacza 850 W i oczywiście jest zasilana przez trzy ośmiopinowe złącza zasilania. Jest to ekstremalna propozycja skierowana dla najbardziej wymagającego grona klientów oczekujących maksymalnej wydajności i bezkompromisowego działania. Żebyście mieli pełen experience, karta wygląda nie tylko zjawiskowo i futurystycznie, jest wielka, duża i ciężka. Po zamontowaniu w komputerze widać, że to kawał potężnego sprzętu. Aorus 3090 Extreme jest nie tylko wielki, duży i ciężki. Po zamontowaniu w komputerze wygląda przekozacko i niezwykle futurystycznie. Konstrukcja karty zajmuje 4 sloty i ma 32 cm długości, co pokazuje, jak dużą i wielką jest ta karta. Prezentowany tutaj model Aorusa Extreme RTX 3090 zalicza się do jednej z najwydajniejszych seryjnie produkowanych linii RTX 3090.
Linia RTX 3090 AORUS Extreme została podkręcona z seryjnych 1695 MHz do 1860, a co więcej, można ją samodzielnie podkręcić, w czym pomaga nam mocna sekcja zasilania i trzy ośmiopinowe złącza, pozostawiające nam spory margines overclockingu. Seria Ampere RTX 3090 wprowadza obsługę nowego standardu złącza HDMI 2.1, pozwalające na granie w 4K w 120 Hz, DisplayPortu w wersji 1.4a oraz możliwość podłączenia dwóch takich kart za pomocą złącza SLI NVLink. Układ chłodzenia rzeczonego Aorusa to masywny radiator z komorą parową i ciepłowodami oraz trzy potężne wentylatory o średnicy 115 mm każdy, oferujące półpasywny tryb działania. Chłodzenie połączono tutaj z efektownym podświetlaniem RGB Fusion 2.0 z 16 milionami kolorów. Niezwykle fajnym patentem jest frontowy ekran LCD, na którym mogą pojawiać się informacje diagnostyczne dotyczące pracującej karty lub własny tekst lub animacja. Oczywiście możemy to w pełen sposób modyfikować poprzez specjalną aplikację. Producent spiesznie reklamował tą kartę do grania w wysokich rozdzielczościach 8K z obsługą ray tracingu i z HDR-em. Co najbardziej rzuca się w oczy po zamontowaniu grafiki w komputerze i po graniu w kilka gier, to automatyczne skalowanie przez gry, które wykrywają kartę RTX-a jako najmocniejszą konfigurację i ustawiają oczywiście wszystko na możliwe maksimum. Po włączeniu ray tracingu i rozdzielczości 8K gry dają niesamowite wrażenie wizualne. Poziom tekstur jest niesamowity, a ilość detalu jest obłędna. Niestety jest to bardzo zasobożerne i średnia wartość klatek w takim cyberpunku w 8K bez DLSS wynosi około 32 fps. Jeśli chcemy zwiększyć wydajność po włączeniu DLS-a w trybie automatycznym wartość wzrośnie nam do około 38 klatek, co daje zdecydowany boost szybkości, ale niestety nieco kosztem jakości grafiki. Granie w 8K jest fajne, ale tak naprawdę obecne gry oraz najnowsze konsole dopiero wprowadzają możliwość pełnego grania w pełnej krasie 4K w trybie 120 Hz, które dopiero wita pod nasze strzechy i staje się standardem. Fajnym patentem jest Steam, który podaje nam, ile osób używa jakiej rozdzielczości. Według ich Steam chartu około 35 do 40% graczy używa rozdzielczości Full HD, a drugą grupę stanowią używający rozdzielczości HD zwykłej, co dobitnie pokazuje, jak małą niszę stanowi jeszcze 4K, nie mówiąc tu o rozdzielczości 8K. Jest to zatem ekstremalna propozycja kierowana do najbardziej wymagającego grona klientów, którzy oczekują od sprzętu bezkompromisowej wydajności w najwyższej formie maksymalnej.
Podczas użytkowania sprzętu przez około 1,5 tygodnia zachowywał się bardzo dobrze. Wydajność była najwyższej klasy. Całość gier, które grałem, chodziła praktycznie w najwyższych detalach. Czy kartę można w 100% polecić? Niestety nie do końca. Wyłączyła się w trakcie grania w jedną z gier, a chodzi tu między innymi o GTA 5. No i teraz jest praktycznie niewykrywalna ani przez BIOS, ani przez płyty główne. Jest całkowicie martwa. Kartę trzeba było wysłać na gwarancję. No i niestety całość zakupu RTX 3090 poszło praktycznie w niepamięć, a kasa praktycznie w błoto, o ile producent nam wymieni tą kartę.